Cześć, witajcie na kanale DropBeast. W dzisiejszym filmie chciałbym wam pokazać aktualny trend, taki zimowy trend. Produkt, który sam sprzedawałem i pokazywałem swoje wyniki na między innymi Instagramie. Natomiast jak pokażę wam ten produkt, będziecie mieli w miarę wgląd w to, jakie produkty aktualnie będą się sprzedawać, bo wiadomo, teraz wszystko się zmieniło, skończyły się święta, skończyło się kupowanie prezentów i tak dalej, i tak dalej. No i trzeba się zająć jakąś nową grupą produktów i to jest takie zdecydowanie, to są takie produkty, które warto na ten moment sprzedawać, więc produktem, który ja sprzedawałem, są tego typu narty na buty, czyli osoba to zakłada i normalnie może na tych nartach, nartach oczywiście w cudzysłowie zjeżdżać. I jest to taki typ produktu, który właśnie teraz będzie się sprzedawał, będą to właśnie tego typu produkty, czyli produkty, które ktoś będzie chciał kupić dla siebie, które będą produktem wow, trochę jakimś takim um, odpowiedzią na jakiś problem, ponieważ no wiadomo, e, takie produkty typu prezenty, no to przestały się sprzedawać ze względu na to, że skończyły się te wszystkie okresy, e, gdzie te prezenty się kupuje. Oczywiście można się zapatrywać na jakieś walentynki i tak dalej. To jest zdecydowanie dobry pomysł, natomiast do walentynek też jeszcze chwilę mamy, a trzeba coś sprzedawać, więc zdecydowanie tego typu produkty będą się sprzedawać, czy to na, na eBayu, na Allegro, na własnym sklepie internetowym. Właśnie to jest taki typ produktu. No i jak ktoś mnie obserwuje na tym głównym profilu na Instagramie, czyli Marketing Expert, to kilka dni temu, w sumie chyba dwa dni temu wrzuciłem takie krótkie story na temat tego, jak mi to poszło, jak mi idzie pierwszy dzień testowania tego produktu. No i tutaj było tysiąc trzydzieści dziewięć złotych. Fajna taka dosyć, później chyba jeszcze zarobiłem, zrobiłem jedną sprzedaż, więc tam dosyć to ciekawie wyszło. Tego dnia byłem jakieś dwieście złotych na plusie, oczywiście był to pierwszy dzień sprzedaży tego produktu. No i tu nie ma gwarancji, że jeżeli wy będziecie sprzedawać ten produkt, to też tyle zarobicie, ponieważ ja już miałem tutaj wypracowaną pewną grupę odbiorców, której już kiedyś sprzedawałem tego typu produkty, miałem też takie lookalike'i, czyli grupy podobnych odbiorców, więc no tak jak mówię, nie ma stuprocentowej pewności, ale możecie przetestować ten produkt, z, ponieważ na ten moment ten produkt sprzedaje może trzy, cztery, pięć sklepów. Jak ja zacząłem, to były chyba dwa sklepy, które sprzedawały ten produkt, przynajmniej takie, które w miarę sobie radziły, między innymi właśnie ten sklep jest tu pokazany na Dropbeastie, zaraz do tego przejdziemy. No ale w każdym razie mniej więcej tak to wyglądało. No i później również pokazałem, jak wygląda reklama tego produktu. Bardzo fajnie jest pokazane, bardzo szybko, fajnie, trzy cztery sekundy i reklama, czy trzy pięć sekund i reklama, te wideo się zmieniają bardzo szybko, wszystko w piętnaście sekund pokazane, zdecydowanie na plus ta reklama wygląda. No i tutaj właśnie ten sklep dropshippingowy Mamy ten sklep dropshippingowy, który sprzedaje ten produkt. I ja właśnie jako wziąłem pomysł jakby od tego sklepu internetowego, oni już tutaj to sprzedawali. Ten sklep wygląda dosyć dobrze, nie wygląda źle, natomiast jeżeli jest tutaj ten produkt, no to mamy, zaczyna, nazwa tego produktu zaczyna się od siedemdziesiąt procent off i to emoji to nie wygląda za markowo, więc to zawsze można było poprawić. Nie wygląda źle, ale tak jak mówię, jest tu dużo rzeczy, które można było zmienić. Ja w swoim sklepie to zmieniłem. Na ten moment niestety sklepu wam nie pokażę, ze względu na to, że prowadzę tam reklamę i mogłaby się, mógłby się popsuć ten ruch wypracowany z grupy podobnych odbiorców. Natomiast w momencie, kiedy tam przestanę to reklamować i tak dalej, to zdecydowanie mogę ten sklep pokazać. I właśnie co jest jeszcze ważne, to to, że aktualnie jakby jeszcze nie skaluję tego produktu, on jest jeszcze w fazach testów. Robi dobre wyniki, natomiast jeszcze muszę go chwilę podtrzymać, żeby wiedzieć, czy faktycznie mogę go wyskalować. Wydaje mi się, że to będzie bardzo dobry produkt, który również gdzieś tam w następnych dniach zrobi bardzo dobre wyniki. Myślę, że po nowym roku w styczniu te sprzedaże o wiele lepiej zaczną wychodzić. Jeżeli chodzi o opis tutaj tej, tej strony internetowej, zdecydowanie fajnie to wygląda, natomiast można to, fajne są, oczywiście fajne są te tutaj um, gify, tu zdecydowanie bardzo fajnie to jest pokazane wszystko, więc to zdecydowanie na plus. Nie podobają mi się tutaj te emotki, które wyglądają tak dosyć scamowo. Um, jakieś guarantee, czyli trzydzieści day money guarantee, to jest też bardzo scamowe. Fajne, że mają tutaj jakieś um, reviews, um, natomiast jest ich trochę za mało. Um, ja na swoim sklepie mam ich troszkę więcej. Um, no i tutaj te, tutaj też kask. Fajnie jest zrobiony ten sklep, że to nie jest jakiś śnieżny okazji czy coś takiego, tylko um, tak naprawdę nie wiem, co znaczy date one. Nie wiem, co znaczy, może znaczyć to, te, te nazwa tego sklepu, więc fajnie to pokazuje, że jest to też już taka w miarę, budują wokół tego markę, chociaż wydaje mi się, że mogliby lepiej to nazwać, coś związane właśnie z tymi butami do narciarstwa, tak jak ja to zrobiłem w swoim sklepie. Natomiast właśnie myślę, że to są takie produkty, które teraz warto sprzedawać, które dosyć dobrze się sprzedają w tym okresie, ze względu na to, że to są produkty, które gdzieś tam w pewien sposób są efektem wow, osoby kupują je dla siebie, są odpowiedzią na jakiś problem, na przykład, więc no, to są zdecydowanie takie tego typu produkty. Ten produkt kosztuje na AliExpressie czterdzieści dolarów, ja go znalazłem na Alibabie, nie dość, że taniej, to w dodatku jeszcze z krótszym czasem dostawy, ze względu na to, że te czasy dostawy są tutaj dosyć duże, bo ten produkt nie jest sprzedawany przez wiele osób, przez wiele sprzedawców, co pokazuje, że też jest nowym produktem i warto wejść w ten trend na tym momen-, w tym momencie.
No więc ja, tak jak mówię, znalazłem go taniej, dzięki czego mogłem też taniej sprzedawać. Myślę, że to też dosyć mocno odbiło się na tej konwersji. Jeżeli chodzi o Allegro, no to nie znaleźliśmy takiego przedmiotu na Allegro. To też pokazuje, że jeżeli ktoś by chciał sobie sprowadzić na przykład ten produkt, czy w jakichś ilościach hurtowych go sobie tu zamówić i sprzedawać na Allegro, no to zdecydowanie w tym momencie jest to, da się to zrobić. Jeżeli byście zamówili taki produkt z Alibaby, myślę, że dosyć szybko by doszedł, także jeszcze na tą zimę można byłoby to na Allegro sprzedawać. Jeżeli chodzi o sklep dropshippingowy, to tutaj jest pokazany. No i reklamę na Facebooku mamy tą, która, e, którą tam pokazywałem na story. E, bardzo fajnie skonstruowana jest ta reklama ze względu na to, że jest to piętnaście sekund. Ogólnie ja lubię reklamy, jak są około dwudziestu do czterdziestu pięciu sekund, e, i każda, każdy taki urywek filmowy w tej reklamie, każda taka, taki ścinek powinien mieć tak do, do pięciu sekund, sześciu, siedmiu, żeby, żeby po prostu zainteresować widza i w tym, w tym wypadku właśnie jest to bardzo szybko, jest jedna scena, raz, dwa, trzy, cztery i kolejna scena, i kolejna, i kolejna, um, kolejna scena, więc w ten sposób jest to bardzo dobrze i uwagę widza to przyciąga, bardzo fajnie jest skonstruowana ta reklama. Um, I tutaj mamy dwa tysiące siedemset polubień, ale mamy siedemnastego grudnia zostało to dodane, więc już naprawdę bardzo dobre wyniki robi jak na to, że została dodana siedemnastego grudnia i dalej sobie tam jest. Jeżeli chodzi o reklamy na Facebooku i targetowanie, no to tutaj właśnie narty, narciarstwo, snowboarding, Decathlon, ponieważ w Decathlonie też można jakieś narty kupić i tak dalej, to jest zdecydowanie dobre, ale można stoki jakieś, można różnego rodzaju te, tego typu rzeczy targetować i skuteczność tej reklamy jest dosyć duża, a ludzie naprawdę e, podoba im się ten przedmiot, jest to taki efekt wow. Sam e, jak zauważyłem ten przedmiot, to go zakupiłem, więc e, no to pokazuje, że po prostu nawet w moim wieku osoby e, myślę, że będą zainteresowane takim produktem, więc to są produkty, które warto w tym momencie, na które warto zwrócić uwagę. E, wiadomo, mamy zimę, więc takie produkty związane z zimą, no i coś, co ludzie będą chcieli kupić dla siebie. Tak więc to by było na tyle w tym filmie. Jeżeli macie jakieś pytania, zadajcie je w komentarzu, a jeżeli chcecie znaleźć więcej tego typu produktów, żeby po prostu nie tracić czasu na szukanie i sprawdzanie często słabych produktów, to zapraszam na platformę DropBeast, gdzie możecie tego typu produktów znaleźć bardzo, bardzo, bardzo dużo.